Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie. To jest nasze trzecie spotkanie w ramach Szkoły Modlitwy. Pierwsze pamiętam, to było na temat modlitwy, która rodzi się z doświadczenia życia. Próbowałem sobie ostatnio przypomnieć, co było na drugim spotkaniu i nie mogłem, co niestety niezbyt dobrze, <laughs> niezbyt dobrze świadczy. Ale dzisiaj chciałbym podzielić, podzielić się z Wami sprawą rytmu modlitwy. I to takiego rytmu codziennego, rytmu tygodniowego, rytmu miesięcznego i rytmu rocznego. Myślę, że będzie to dosyć konkretne, więc od razu bardzo serdecznie zapraszam do rewizji swojego życia. Czy na przykład niedziela się odróżnia w moim tygodniu od wtorku, a piątek od poniedziałku, bo to są, bo to są różne dni. Czy pory roku w moim życiu się też, właściwie nie pory, tylko jakby części roku się odróżniają od innych. Czy mój Wielki Post jest taki sam jak, jak okres wielkanocny? To są wszystko bardzo, bardzo konkretne pytania. Chyba żyjemy w takim świecie, w którym coraz mniej rozróżniamy czas, bo w internecie nie ma ani dnia, ani nocy, prawda? Tam jest jakby ciągle, jak, jakieś ciągłe teraz. I to nie jest e, zgodne z, Bo- <clears throat> zgodne z Bożym pomysłem na, na, na świat, ale po kolei. O ile na modlitwę nie potrzeba zawsze specjalnego miejsca, to też możemy powiedzieć, że nawet była taka pieśń dzisiaj, już nie pamiętam kiedy, ale była o Bogu i o czasie. Coś takiego było, prawda? Kto śpiewał? No i co tam śpiewałyście? Tak, zaraz sobie przypomnimy. Ale na modlitwę też nie potrzeba jakby specjalnego czasu, bo każdy czas może być czasem modlitwy. Zatem przede wszystkim chcemy teraz w pierwszym kroku docenić swoją codzienność. To jest najważniejszy czas modlitwy. Właśnie dzisiaj albo teraz. Często ulegamy takiemu przeświadczeniu, co się nawet wyraża w stwierdzeniu: jadę na rekolekcję podładować akumulatory. I tak potem jadę na tych akumulatorach, jadę aż, aż stanę w miejscu i potem znowu trzeba te akumulatory podładować. Ale tutaj mamy, mamy jako chrześcijanie inną drogę, to znaczy drogę codzienności. I chyba dzień jest najważniejszą porą życia. A to znaczy, że wszystko to, co ma się dziać w życiu, to powinno się mniej więcej zmieścić w dniu. Kto ma coś takiego, że mówi, od jutra zaczynam biegać?
Albo no, tylko jeden się zgłosił, o dwóch. Ale jest coś takiego, od jutra zaczynam biegać. Albo od jutra zaczynam gotować sobie zdrowo. Tymczasem wiemy, jak to się kończy, więc chcemy bardzo docenić dzień. Dzień czy też codzienność. Gdy patrzymy na Pana Jezusa, to widzimy, że On miał swój rytm życia. I to był rytm życia wyznaczony przez, przez modlitwę. Wszystko jedno, w jakim miejscu Pan Jezus był, ale rytm Jego dnia był zawsze taki, był zawsze taki sam. Naszym doświadczeniem, gdy patrzymy na Pana Jezusa, to widzimy, że On miał zawsze pewien rytm dnia. I to bez względu na to, w jakim miejscu był. I to jest też podpowiedź dla nas, bo my często mamy tak, że jak jesteśmy w jednym miejscu, to się nam dobrze modli. Ale na przykład wyjedziemy, nie wiem, na wakacje, to już wszystko się, się sypie. Trochę jest to doświadczenie, doświadczenie kleryków z seminarium, co dosyć dobrze znam, bo ciągle jestem tam ich towarzyszem. I o ile w seminarium się łatwo dosyć modli, no bo jest jakiś plan, to gdzieś wyjeżdżają i wszystko, wszystko się sypie. Nie wiem, jak, jaki tu by można podać przykład. No może jak, jak są, jak trwa rok szkolny, no to ktoś jest na mszy świętej i w niedzielę, i w tygodniu, w środę na przykład. Ale nie wiem, czy tutaj są takie msze święte w, w wakacje?
Na parafialne chodzimy.
A, na parafialne chodzimy. No to, to bardzo dobrze.
Ale co dwa tygodnie.
Proszę?
Co dwa tygodnie to jest
Tak, tak. Ale to jest właśnie pewien przykład tego, pewnej trudności, że gdy nam się zmienia miejsce albo okoliczności, to nam się sypie rytm. Tymczasem, gdybyśmy przypatrzyli się Ewangelii według świętego Łukasza, Pan Jezus tak samo przeżywa swój dzień w Galilei, podczas tej galilejskiej wios- wiosny, jak mówimy, czyli tego czasu entuzjazmu, jakiejś bliskości ludzi, bo dni spędza na posłudze, także nawet nie ma czasu zjeść, a noce spędza na modlitwie, ale nawet gdy idzie do Jerozolimy, to tam rytm jego dnia jest też taki sam. To znaczy w ciągu dnia naucza w świątyni, a nocami udaje się na Górę Oliwną. I to jest, to jest cała sztuka modlitwy, pewien rytm modlitwy. Najpierw rytm poszczególnego dnia, ale też rytm tygodnia, miesiąca, rytm roku liturgicznego. I popatrzmy najpierw na, na swój dzień. Co jest najważniejsze, najważniejszą porą dnia, taką decydującą? Jak myślicie?
Tak.
Sen, śniadanie, co jeszcze? Ranek?
Koniec pracy.
Koniec pracy?
Nikt nie powiedział późny wieczór. A tymczasem to jest no przynajmniej jedna z najważniejszych pór dnia, jeśli chodzi właśnie o modlitwę. O ile dzień jest małym życiem, to, to ten późny wieczór jest jakimś schyłkiem, noc, która jest małą śmiercią, ale ten, ten czas, kiedy już nie mamy siły nic robić, kiedy nam brakuje już sił, sił, żeby jeszcze wykonać jakieś obowiązki, ale mamy jeszcze dosyć siły, żeby się tak trochę pokręcić. I to jest bardzo ważny czas dla naszego życia, powiedzmy duchowego, ale w ogóle dla, dla naszego życia. Stąd, gdy mówimy o modlitwie i o rytmie dnia, to trzeba najpierw bardzo mocno docenić właśnie ten moment doby, to znaczy późny wieczór. Gdy brakuje sił na obowiązki, ale jeszcze są siły, żeby, żeby coś, coś uczynić. I pomyślcie o tym, jak wy swój późny wieczór przeżywacie. Oczywiście tu, gdybyśmy zaczęli o tym rozmawiać, tysiące przeróżnych propozycji i dobrych, i niszczących. Ale chodzi o to, żeby każdy z nas miał pewne rytuały. Rytuały nie w takim sensie faryzejskim, coś zewnętrznego, tylko naprawdę moje osobi- mój osobisty styl życia. Jakieś powtarzane przeze mnie czynności, gesty, słowa, które zachowują moją tożsamość. Ja jestem księdzem, to jest moja tożsamość. Więc gdy przychodzi ten moment dnia i oczywiście każdy inny, no to też to jest jakieś kryterium. Prawda? Ktoś jest mężem, ktoś jest żoną, ktoś jest bratem, siostrą, czy jest, ma jakieś tam różne zadanie. Jest chrześcijaninem przede wszystkim. Rytuały, które twoją tożsamość uchronią i ją, i ją wzmocnią. Takie rytuały mogą być przeróżne. Ale my w tej chwili mówimy tutaj, mówimy tutaj o modlitwie. Wieczór może być bardzo różny, ale pomyślcie, jak, co uczynić, żeby ten wieczór budował waszą chrześcijańską tożsamość. Tutaj wszystko ma, wszystko ma znaczenie. Piękne zdanie Pana Jezusa, który mówi: Twój skarb jest tam, gdzie jest twoje serce. A wieczorami to serce sobie tam wędruje w przeróżne krainy. Właśnie przypatrzcie się, dokąd to, to serce wędruje. Co jest moim skarbem w ciągu dnia, a co jest moim skarbem w nocy? Może to są jakieś dwa różne skarby. Może coś deklaruję, ale gdy już tak nie mam siły nic zrobić i sobie leżę w łóżku, to dokąd moje serce wędruje?
I to jest dla życia modlitwy bardzo ważny czas. Stąd dobrze jest wtedy na przykład sięgnąć do Pisma Świętego i przy, przeczytać jakiś kawałeczek. Rachunek sumienia. I to przede wszystkim na zasadzie: Panie Boże, minął dzień, dziękuję Tobie za to, za to, za to, za to. Czyli najpierw wdzięczność. Jeśli ktoś, jeśli ktoś yy, nie może w nocy spać, to bardzo polecam piękny fragment z, z księgi proroka Izajasza z rozdziału dwudziestego szóstego. Tam jest mowa o duszy, nie, o człowieku, który odnajduje Boga w swojej duszy. Czasem ktoś nie może spać tylko dlatego, że ma katar. A są też oczywiście o wiele, o wiele poważniejsze powody. Ale gdyby się tak zdobyć właśnie na taki wysiłek, jak pisze Izajasz, że możesz znaleźć Boga w swojej duszy. Czyli w tym przypadku nie akurat w Ewangelii, nie w tabernakulum, nie we wspólnocie osób, ale w swojej duszy. To może być naprawdę jakieś piękne, piękne doświadczenie. Czyli czas modlitwy, mój wieczór, mój wieczór, potem noc, poranek. Jakie te poranki są? Przeprowadzam teraz sondaż mimiczny, czyli patrzę, jakie miny ludzie robią i jakie są nasze poranki. No właśnie, tak, tak. Zatem wynik jest taki właśnie umiarkowany. Umiarkowane poranki w sensie pośpiech, mnóstwo obowiązków, pewno ja, oczywiście to tramwaj odjeżdża i tak dalej.
Zależy, kiedy się wstało.
Proszę?
Zależy, kiedy się wstało.
Właśnie, jeszcze zależy, co to za poranek, o której godzinie.
A jak się wstało wieczorem, że to nie jest człowiek zmęczony pod koniec dnia.
Właśnie. Ale pomyślcie o swoich porankach. Jakie macie rytuały? Czyli coś, co się ciągle powtarza. Bo coś takiego raczej jest. Coś, co się ciągle powtarza mojego poranka.
Budzę się.
Budzę się i mówię. Budzę się i mówię. Piję kawę. Nie wiem, otwieram okno, gimnastykuję się, leżę, ale już z otwartymi oczyma. Jest takie piękne zdanie, piękne zdanie ojca de Balaguer, ten, który założył Opus Dei. On pisze o minucie heroizmu rano. Minuta heroizmu. Chwila bohaterska, to jest cytat teraz. Chwila bohaterska. Ustalona godzina wstawania. Bez wahania skieruj jedną myśl ku sprawom duchowym i zerwij się z łóżka.
To jest heroizm. Ale to jest moment ofiarowania, zawierzenia Bogu samego siebie, zawierzenia, przepraszam, zawierzenia, no tak, zawierzenia samego siebie Bogu, zawierzenie Kościoła, zawierzenie moich bliskich. Więc pomyślcie o tych, o tych rytuałach. No te rytuały, które tworzą wasz poranek. Jest też taki, jest taka księga, nazywa się Decus Clericorum, to jest taki savoir-vivre dla księży tam z lat pięćdziesiątych. I tam tak, jest napisane tak. Przed, przed przedwczesnym niedołęstwem i ociężałością chroni nas codzienna krótka poranna gimnastyka, składająca się choćby z kilku ruchów rąk i nóg, kilku przysiadów i wyrzutów ramion, połączonych z głębokim oddechem przy otwartym oknie. To jest też jakiś, jakiś rytuał. Ale oczywiście tu mówimy teraz o, mówimy o modlitwie. Jeśli zatem dzień jest małym życiem, czyli w dniu ma się znaleźć wszystko, co jest ważne w życiu, to pomyślcie też, właściwie, właściwie ja również o tym, o tym chcę myśleć i staram się myśleć, o, o naszych spotkaniach ze Słowem Bożym, o Eucharystii nie tylko, nie tylko w niedzielę, o, o różnych, o różnych formach spotkania. Ale żeby to wszystko uprościć, twoje codzienne rytuały w określonym czasie, począwszy od późnego wieczora, poprzez ranek i środek dnia, które chronią twoją tożsamość chrześcijanina, które sprawiają, że jesteś człowiekiem, człowiekiem modlitwy. Dzwony biją o dwunastej. Melodyjki wygrywają o piętnastej i to pobożne. Siostra Faustyna mówi, przynajmniej sobie westchnij, Jezu, ufam Tobie o piętnastej. Są różne, różne drobiazgi, ale to na pewno wymaga takiego uczciwego, gruntownego, osobistego przemyślenia. Mój, mój dzień. Ale jest jeszcze tydzień i tydzień ma też, też swój, swój osobny, osobny rytm. Dzień Pański jako dzień, dzień Eucharystii, dzień odpoczynku, dzień rodziny, dzień spotkań. Jest piątek, który też, też ma, ma taki swój, swój styl pasyjny. Ale jaki jest rytm mojego, rytm mojego tygodnia? I to też w kwestii modlitwy.
To też na pewno, na pewno trzeba, trzeba przemyśleć. Tutaj mówimy o modlitwie, ale myślę, to warto potraktować szerzej. Właśnie te cotygodniowe rytuały, może różne spotkania z przyjaciółmi, może jakiś dzień adoracji, na przykład czwartek. Czwartek jako, jako dzień adoracji Najświętszego Sakramentu. Może być też właśnie piątek jako, już mówiliśmy, jako, jako, jako dzień pasyjny, ale, ale na pewno każdy z nas jakąś osobistą regułę życia powinien mieć, bo jeśli jej nie będziemy mieli, to narzuci ją nam świat i wtedy będziemy tak żyli od chwili do chwili, tracąc swoją tożsamość, tracąc, tracąc, tracąc bliskość Pana Jezusa. Na pewno wielkim wyzwaniem dla nas jest, jest taki styl aktywności dzisiejszego świata. Ciągle musimy coś, musimy coś robić. Na przykład musimy zdążyć, sto osób musi zdążyć do osiemdziesięciu biurek. No to wiadomo, że dwadzieścia osób nie zdąży. Tak? Stąd jakiś taki pęd w tym, w tym naszym, naszym świecie. Już chyba z siedemdziesiąt lat temu, czy może nieco mniej, papież Pius dwunasty pisał o pewnej nowoczesnej herezji, czyli odstępstwie od wiary, ale nazwał ją herezją działania. Że ciągle, ciągle musimy coś, coś robić, musimy coś, coś działać. A tymczasem modlitwa nieraz jest, jest właśnie, nieraz pozostawia w nas takie poczucie bezowocności, jakby nic się wtedy nie dzieje. Jeszcze nieraz te, te nasze doświadczenia, mówienie, mówienie jak, jakby do ściany, czy doświadczenia milczenia Boga. Ale tutaj przypomnę to, co papież Benedykt powiedział. Nie ulegajcie pokusie pośpiechu, a czas oddany Chrystusowi w cichej, osobistej modlitwie niech nie wydaje się czasem straconym. Nie trzeba zrażać się tym, że modlitwa wymaga wysiłku, że podczas niej zdaje się, że Jezus milczy. On milczy, ale działa. Rytm tygodniowy. On jest też ważny, bo, bo wprowadza pewną różnorodność w życie naszej modli- w nasze, w nasze życie modlitwy. To jest też istotne, żeby, żeby nasza modlitwa była w jakiś sposób urozmaicona. Jest mnóstwo różnych dróg modlitwy w skarbcu Kościoła.
Tutaj mam taką dobrą poradę, bo ja trochę się tutaj posługuję tak zwaną regułą życia dla księży i, i wybieram tylko takie niektóre fragmenty, ale tym się, tym się na pewno podzielę. Odpoczynek dla, dla księży. Dobrze jest, gdy doktor teologii raz w tygodniu skopie ogródek, skromny proboszcz małej wsi, wsi wybierze się w krainę wielkomiejskiej kultury, zabiegany wikary spędzi dzień z lekturą, celebryta ukryje się w ciszy, a wysoko postawiony kapłan, no to już nie odważyłem się napisać, jaki może mieć stopień ten kapłan, wysoko postawiony kapłan obierze ziemniaki. No, ale to jest sztuka odpoczynku, czyli robię, robię coś innego. Ale też jeśli chodzi o te tygodniowe rytuały modlitwy, właśnie żeby, żeby tam była jakaś, jakaś różnorodność, właśnie w całym bogactwie tego dnia. To jest mój dzień różańca. W poniedziałek nie jadę do pracy samochodem, tylko na przykład idę na nogach i odmawiam, odmawiam różaniec. Ale to wszystko jest, jest, jest osobiste. Rytm miesięczny. Tutaj myślę, takim wielkim modlitewnym spotkaniem w tym rytmie jest, jest, jest nasza spowiedź. Ona też jest modlitwą, w sensie spotkaniem z Bogiem. Ona jest poprzedzona modlitwą, po niej następuje modlitwa. I też chcemy to traktować jako, jako święto. To jest dzień spowiedzi, to jest moje święto. Wtedy się rodzę na nowo, wtedy Pan Jezus daje mi, daje mi nowe serce. Też mogę zebrać do kupy to swoje rozproszone życie. Rozproszone, rozerwane. Jest to też jakiś dystans wobec, wobec, no nawet wobec swojej słabości, wobec tego, co, co jakoś mnie, jakoś mnie tam może niszczyć. Zatem w rytmie miesięcznym na, dzień spowiedzi na pewno zasługuje na, na naszą uwagę. I też powinien być takim rytuałem, w sensie czymś powtarzanym, czymś powtarzanym, co, co ma regularnie, co ma regularnie miejsce. Rytm roczny. On też jest bardzo ważny i to było słychać w ogłoszeniach, prawda? Ważne. Zatem też o niego trzeba, trzeba zadbać. W ogóle rytm roczny to jest piękna, wyznaczona nam droga, droga modlitwy. Droga towarzyszenia Panu Jezusowi. No bo w sumie modlitwa nie jest, jest niczym innym jak właśnie towarzyszeniem Jemu. I to jest program naszej modlitwy sam w sobie, bardzo wyraźny. Od Adwentu przez Boże Narodzenie, Wielki Post, Wielkanoc, okres w ciągu roku, czy tam okres zwykły. To pokazuje nam sens naszego życia, którym jest nasz Pan.
Bóg, który stał się, Bóg oczekiwany w Adwencie, który staje się człowiekiem, który normalnie żyje, działa, naucza, uzdrawia, śpi w okresie zwykłym, który potem wyrusza w drogę do Jerozolimy, umiera, zmartwychwstaje, Wielkanoc, który raduje nas swoją obecnością, który potem wylewa na, na nas swojego ducha. To jest, to jest piękny program naszej, naszej modlitwy. I to jest też pytanie, czy Wielki Post różni się w moim życiu od okresu w ciągu roku? Bo często jest, no, no tutaj każdy, każdy wie, jak jest. I też każdy z tych czasów ma, ma, swoje, ma swoją charakterystykę. Na przykład Adwent przypomina nam o naszej tęsknocie, że jest tęsknota, którą, którą zaspokoi tylko Bóg. To Bóg, który jest miłością. Potem czas Bożego Narodzenia, że ta nasza tęsknota za Bogiem się spełnia, bo On jest. Wielki Post, czas mojego osobistego nawrócenia. Stary człowiek ma przejść przez pustynię, ma wziąć krzyż. Potem najważniejszy czas w ciągu roku to na pewno Triduum Paschalne. Te kilka dni, kiedy chcemy być, chcemy być blisko Niego, nawet wystać w tej kolejce dwie godziny, żeby, żeby przez ułamek sekundy pocałować krzyż. Radość Wielkiej Nocy. Potem okres w ciągu roku, który ma też swoje znaczenie, że miejscem modlitwy jest właśnie moja, moja zwyczajność. Nie ma sensu czekać tylko na, na lepszą przyszłość, a, a poprzez to zapomnieć o, o swoim tu i teraz. Będę się modlił, jak kupię sobie takie fajne Pismo Święte. O, to dopiero wtedy zacznę, zacznę je czytać. To są różne, różne pułapki, w które ciągle wpadamy, zapominając o naszym, o naszym tu i teraz. To teraz podsumowanie, czyli już będziemy kończyli. No nie widzę sprzeciwu, zatem, zatem dobrze. To, co jest tematem naszego dzisiejszego spotkania, to moje rytuały, czyli określone postawy, słowa, gesty, Nawet określone miejsce w moim pokoju, że gdy wstaję z łóżka, to tutaj na, na tej podłodze właśnie jest miejsce, gdzie, gdzie klęczę i zawierzam siebie Bogu. Określone postawy, które się powtarzają i które ratują mnie wtedy, gdy może nie mam siły, albo dotyka mnie, dotyka mnie jakieś nawet zwątpienie. Te rytuały mają, mają swoje różne jakby miejsca w czasie. Mniejsza o miejsce. Właśnie sztuką jest to, żeby jakaś przeprowadzka czy zmiana miejsca tych moich rytuałów nie odmieniła. Rytm dnia. I to dobrze jest, gdy mamy takie poczucie, mój dzień rozpoczyna się nie rankiem, tylko mój dzień rozpoczyna się wieczorem poprzedniego dnia. To jest zresztą takie i biblijne, i liturgiczne myślenie, ale doświadczamy tego, tego w swoim życiu, bo to, czy się, to, czy się wyśpię, czy nie, to właśnie zależy od, od mojego wieczoru, o której, o której godzinie ten, ten wieczór się, się skończył. Ale to ma znaczenie nie tylko dla, dla naszej kondycji podczas pobudki. Właśnie wówczas serce, serce gdzieś wędruje i to jest czas też jakiejś naszej bezbronności, jakiejś bierności. Poprzez kolejne, poprzez kolejne pory dnia. Wieczór, miejsce wdzięczności. Właśnie wieczór wdzięczności, poranek zawierzenia. To też y, łatwo to możemy zapamiętać. Wieczór wdzięczności, poranek zawierzenia. Rytm tygodnia z niedzielą, ale i z innymi dniami. Zależnie od tego, jak ja, jak ja to sobie ustalę. Rytm miesiąca, szczególnie ze spowiedzią świętą, ale rytm roku z różnymi okresami w liturgii, czy może z dorocznymi rekolekcjami. O, o tym nie mówiliśmy, no to też warto wspomnieć, prawda? Doro- moje doroczne, doroczne rekolekcje. No to tyle. W takim razie życzę serdecznie Wam i sobie, czyli nam wszystkim, takiej właśnie wytrwałej postawy, rytmu wyznaczonego przez modlitwę, tak jak u Pana Jezusa, który gdziekolwiek był, to miał, miał swój styl modlitwy. Dziękuję bardzo.